Cześć, to znowu ja, Marcel. Przedstawię pojedyncze saszetki Super Zings. O, trafiłem piłę. Ta piła jest bardzo fascynująca. Jest razem z kleszczami albo kombinerkami i to nie jest srebrny. O, mikser, parzarka do kawy jest też ciekawa, bo ma tarczę i może odbijać te kawy, które na niej lecą. O, właśnie, teraz trafiłem luker, czyli znaczy, że walczą razem. Luker może posypywać przeciwników. A teraz trafię kogoś niebieskiego. Rękawiczka, genialnie, ona jest najlepszym chyba Zingsem, bo może rzucać śnieżkami. O, to jest najlepszy chyba Zings. O, dalej. Jeszcze tego. To jest robot drogowy. Pierwszy kolor. O, ja cię, on może zatrzymywać znak stop, z nimi walczę, ale niestety tego nie mam w swojej kolekcji jeszcze. Patelnia genialna jest. Ona może jest z garnkiem i może piec innych przeciwników. Zostały nam tylko dwa. Może jeszcze trafię Kitka Zoom. Skrzynka z narzędziami jest razem z kleszczami i z piłą. Ostatnia. Mam nadzieję, że trafię Kitka Zoom. O, pudło. Trafiłem babeczkę. A teraz proszę o niespodziankę. Teraz poleci na nas niespodzianka. O, właśnie to Mega Jet. Łączą się z strzelaczami i jadą w dwie strony. O, kogo tutaj trafię, nie wiadomo. Do wystrzelania. Kropelka wody. Ona akurat to jest jej pojazd. Genialna, nie? Wyciągnę ją z woreczka, żeby ją zaprezentować. Ona jest z hydrantem i z wiaderkiem wody i z mopem. Jego drugi to hydrant. Dołączymy ją do naszego jeta. Mega.
I właśnie dołączymy strzelanko. Tutaj. O. No. To już wszystko na dzisiaj. Cześć. I zachęcam Was do dania łapki w górę. Cześć! Cześć! O, zapomniałem jeszcze o Dniu Kobiet. Nie zapomnijcie, nie musicie dokładnie wręczać im Zingsa, ale może i kwiatki. Ale wtedy mają święto wszystkim koleżanki i mamy i ciocie. I wtedy właśnie nie zapomnijcie wręczyć im kwiatkuszków. Cześć!